Witajcie na następnej lekcji. W dniu dzisiejszym powiem Wam, do czego służy ruch Mansau oraz pozycja Wusau. To są dwa elementy, które robiliście za każdym razem, natomiast dosyć nieświadomie, czyli wcześniej układaliśmy ręce w taki sposób, żeby do tej pozycji one wędrowały, natomiast teraz sobie omówimy, dlaczego akurat ta pozycja powinna być zajmowana, jak poprawnie zająć tą pozycję i czemu ona służy. Wróćmy natomiast do początku, czyli każde zajęcia rozpoczynamy od formy, więc powtórzymy część pierwszej formy Siu Nim Tao. Stajemy na wyprostowanych nogach, obniżamy środek ciężkości, czyli zginamy kolana, nogi delikatnie, stopy idą w bok i teraz dłonie się otwierają, tan sao, gan sao, huen sao, seuken. Ja chicken tan sao, huen sao, ja chicken tan sao, huen sao, tan sao, wu sao, fok sao, wu sao, fok sao, wu sao, fok sao, wu sao, pak sao, jik chang, tan sao, huen sao, seuken, tan, wu, fok sao, wu sao, fok sao, wu sao, fok sao, wu, pak sao, jik chang, gam sao, gam sao, hao gam sao, chim gam sao, lan sao, fat sao, lan sao, jam sao, tan sao, jat sao, biu, gam, tie. Teraz jeszcze raz z boku. Tan, gam, huen, seuken. Ja chicken tan sao, ja chicken tan sao, tan, wu, fok, wu, fok, wu, fok, wu, pak sao, jik chang, tan, wu, fok, wu, fok, wu, fok, wu, pak sao, jik chang, gam, gam, hao gam, chim gam, lan sao, fat sao, lan sao, jam sao, tan, ja, biu, gam, tie.
Okay. Tak wygląda ta część formy, nad którą cały czas pracujemy. Teraz natomiast przejdźmy do zagadnień, o których mówiłem na początku, czyli Mansał i Wusał. Najpierw po to, żeby zrozumieć, dlaczego Mansał i dlaczego Wusał, wróćmy do początku informacji odnośnie Wing Tsun, które sobie przekazywaliśmy, czyli odnośnie linii centralnej. Linia centralna jest to linia, która dzieli ciało człowieka na pół, na jedną i na drugą stronę. Są to równe części. Dokładnie przez środek Twojego ciała, tak jakby ktoś przeciął mieczem, przechodzi linia, która <clears throat> zwana jest linią centralną. To jest jedna z ważniejszych linii w Wing Tsun. Dlaczego ta linia? Ponieważ na tej linii układamy ręce. Zarówno jedna, jak i druga znajduje się właśnie na tej linii, o której wspominałem. Dlaczego ta linia? Ponieważ jest to centrum. I z tych punktów, z tej linii prowadzi najkrótsza droga do przeciwnika. Czyli jeżeli stoi przed nami przeciwnik, najkrótsza droga jest po linii prostej. Dlatego zajmujemy centralną pozycję, żeby zająć pozycje wyjściowe dla rąk, które po najkrótszej drodze będą mogły się przemieszczać do przeciwnika. Z boku wygląda to w ten sposób. Dalej zachowana jest linia centralna. Przednia ręka nazywa się ręką szukającą, czyli Mansał. Druga ręka nazywa się ręką modlącą, czyli Wu Sao. Tak? Czyli za każdym razem, jak będziemy mówili o Mansał, to mówimy o przednim ręku i o Wu Sao, czyli o tylnej, o ręce, która znajduje się w drugiej linii, czyli tej bliżej tułowia. Dlaczego Mansał i Wusał? Oprócz tych elementów, o których wspomniałem, czyli zajmujemy najbardziej zbliżoną do centrum pozycję, która pozwoli nam na szybki atak do przeciwnika, to również z tej linii nasze ręce mają taką samą odległość do pokonania do krawędzi jednej i drugiej części ciała. Czyli jeżeli jesteśmy na linii centralnej z ręką Mansał, to taka sama odległość jest do tego barku i do tego barku z centralnej pozycji, którą zajmuje właśnie ręka. Dlatego zawsze trzymamy ręce na linii centralnej, żeby móc operować Po najkrótszych liniach prowadzących do granicznych części waszego ciała. Dlaczego do granicznych części? Dlaczego nie robimy obrony aż tak daleko? Ponieważ bronisz siebie. Nie musisz bronić powietrza, które znajduje się obok ciebie, bądź przestrzeni, która jest za tobą. Najważniejsze, żeby nie dopuścić do ataku na cel, którym jesteś ty. Dlatego jeżeli wykonujemy w Wing Tsun jakiekolwiek ruchy, to za każdym razem staramy się, aby one były jak najbardziej utylitarne, jak najbardziej praktyczne. Nie ma w Wing Tsun ruchów, które byłyby niepraktyczne w jakiś sposób. Tak? Nie naśladujemy zwierząt, tak jak w innych stylach kung fu na przykład. Wing Tsun jest skomponowane dla człowieka, więc jest oparte na biomechanice i na matematyce właściwie, bo Wing Tsun jest bardzo, bardzo logicznym i bardzo policzalnym systemem. Teraz, <clears throat> jeżeli uda się Wam po latach treningu odkryć te elementy właśnie bardzo logiczne, bardzo policzalne, łatwiej Wam będzie robić techniki, łatwiej Wam będzie szlifować te techniki. A w jaki sposób można odkryć te elementy? Właśnie poprzez szlifowanie technik. Czyli im więcej czasu spędzisz na pojedynczym ruchu, im bardziej będziesz się na nim koncentrował, im bardziej będziesz dopracowywał każdy element związany z danym ruchem, tym większa szansa, że dokładnie go zrozumiesz. A jeżeli zrozumiesz dokładnie ten ruch, to łatwiej będzie Tobie zrozumieć inne elementy, które znajdują się w tej sztuce walki. Dlatego Wing Tsun to nie jest tylko rozbijanie nosa, wybijanie zębów czy inny rodzaj walki, ale to jest również cały czas dążenie do perfekcji w technice, gdzie jesteś ty, twoja technika, nikogo dookoła i ćwiczysz ty swoją technikę. Nieważne, jaką technikę mają inni, masz swojego nauczyciela, którego podglądasz, na którego patrzysz, jak on wykonuje techniki, którego się pytasz, który tobie doradza, który tobie pomaga, który tobie ustawia ręce, który daje tobie techniki do rąk, ponieważ kung fu jest systemem, który jest przekazywany z rąk do rąk, więc nauczyciel jest nieodzowną częścią tego systemu. Nie można się Wing Tsun nauczyć z internetu, można zobaczyć, można podłapać, można zainteresować się, ale po to, żeby być ekspertem, musisz mieć nauczyciela, który Tego eksperta z Ciebie zrobi. Okay? To taka dygresja a propos Wing Tsun. Wróćmy do Mansał i Wusał, czyli do tych elementów, które omawiamy na dzisiejszej lekcji. Dlaczego jeszcze Mansał? Dlaczego trzymamy ręce w tej odległości od tułowia? Dlaczego nie chowamy się za rękoma? Ze względu na te elementy, o których wspomniałem. Staramy się być jak najbliżej przeciwnika. Więc jeżeli przeciwnik ustawia się do Was, to nasze ręce idą do przeciwnika. Dlaczego w ten sposób? Po pierwsze, droga stąd do przeciwnika jest tej długości. Droga stąd do przeciwnika to już jest bardzo krótka podróż. Więc najkrótsze linie, najkrótsze techniki, bo wówczas będziemy mieli najkrótszy czas wykonania danej obrony, czy też kontrataku. Dlaczego czas jest istotny? Ponieważ czas będzie determinował albo wygraną, albo porażkę. O co chodzi w tym stwierdzeniu? Załóżmy, że i przeciwnik, i ty dysponujecie taką samą prędkością. Czyli wasze uderzenie wędruje z tą samą prędkością w stronę przeciwnika, co przeciwnika uderzenie w waszą stronę. Teraz, który atak pierwszy dosięgnie celu? Ten, który doleci szybciej. Czyli musimy skrócić drogę. Więc jeżeli przeciwnik wypuszcza atak, trzymając ręce przy sobie i wędruje w waszą stronę, a dla porównania wasze ręce, które już są przy przeciwniku i idą w atak, odpowiedzcie sobie sami, która droga będzie krótsza. Jeżeli mówimy o tej samej prędkości, jedyną zmienną jest odcinek, który trzeba pokonać. Odpowiedź nasuwa się sama. Krótszy odcinek, szybsze dojście do celu.
Dlatego Mansał jest oddalony od Was. Mansał nazywa się ręką szukającą, czyli po pierwsze szuka celu i idzie w cel, po drugie szuka i przechwytuje ręce, które idą w Waszą stronę. I z Mansał możemy wyprowadzać różne techniki. Po pierwsze uderzenie, po drugie tansał, o którym już rozmawialiśmy, po trzecie gansał, o którym też rozmawialiśmy, paksał, o którym rozmawialiśmy, czyli schodzimy na dół i paksał, które robimy w formie. Okay? Czyli mówimy o czterech atakach w tej chwili, możliwych, uproszczając oczywiście. Pierwszy atak po tej stronie, drugi atak po tej stronie, trzeci atak tą drogą i czwarty atak tą drogą. Tak? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Mamy cztery ataki, które bronimy pierwszą ręką. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Druga ręka, ręka Wusał, również może bronić te ataki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Czyli macie dwie linie obrony, które działają niezależnie od siebie, znajdują się w różnej odległości od Was i są w stanie przechwycić te nadlatujące w Waszą stronę ataki. Czyli mówimy o pierwszej linii obrony, jeżeli ona zawiedzie, mamy drugą linię obrony. Jeżeli ona zawiedzie, również jest na to rozwiązanie, o którym mam nadzieję, że na zajęciach będziemy mogli kiedyś porozmawiać. Zadanie na dzisiaj: Mansał i ćwiczenie wygląda w ten sposób. Mansał i z Mansał, które idzie do przodu, do przodu, po to, żeby przechwycić.
Pak Sau plus kyn. Albo pod mostem, albo nad mostem, albo nad mostem, albo pod mostem. Dlaczego pod mostem albo nad mostem? Ręka nosi nazwę mostu. Mówi się potocznie o rękach jako mostach. Tak? Czyli nad ręką i pod ręką. W przypadku Pak Sau Kyn w parze wygląda to w ten sposób. Teraz zagadnienie związane z Wusał. Zagadnienie Wusał odnosi się do ręki, która znajduje się bliżej Was. Jakie jest zadanie Wusał? Podobne, tak jak zadanie ręki Mansał, czyli ręki szukającej. Wusał idzie do przodu. Pamiętacie to ćwiczenie, które robiliśmy z Wusał? To jest dokładnie to ćwiczenie polegające na uderzeniach. Tylko zamiast pięści otwarte dłonie do przodu. I Wusał jest ręką również przechwytującą. Oprócz broniącej ręki, czyli takiej, na której rozbijają się ataki, to również, żeby mógł ten atak się rozbić, ręka idzie w przód. Czyli też nie czekamy, aż przeciwnik zaatakuje naszą pozycję, tylko w momencie, gdy przeszedł pierwszą pozycję, czyli pierwszej ręki, Mansał, tak, gdzie idzie w dół, Wusał idzie w przód. Wusał zajmuje miejsce, czyli to jest ostatnia linia obrony, która idzie do przeciwnika. Do przeciwnika. Jak Wusał wygląda w praktyce, jak należy to stosować, zobaczcie sami.
Mam nadzieję, że te dwie techniki w dniu dzisiejszym pozwolą Wam troszeczkę bardziej zrozumieć te elementy, które robimy na zajęciach. Pamiętajcie najważniejszą rzecz. Ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie do mnie, zostawiajcie w komentarzach. Postaram się na nie odpowiadać z lekcji na lekcję. Tymczasem do zobaczenia na następnej lekcji. Uważajcie na siebie. Kończymy na dzisiaj. Dziękuję.